Cześć, widzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony nasz ulubiony, czyli Tobiasz. Dzisiaj dzisiaj gramy Forza Horizon pięć. Dzisiaj będziemy robić różne wyścigi. Oczywiście mi się odłącza kierownica, bo mi się zepsuły piny, od razu wam mówię, więc będzie nas to denerwować. A jak się odłączy, to przełączymy się na klawiaturę. Dzisiaj zrobimy sobie jeden ciekawy wyścig, który jest za siedemset metrów. Bo zaraz wam wszystko wytłumaczę, czemu wyścig, a nie już jakaś tam fabuła, bo już wszystko przeszliśmy i nie ma już co robić. Dlatego jedziemy zobaczyć, co i jak tutaj ciekawego będzie.
You have arrived at your destination.
Teraz wam tak powiem, odpalając mapę. Zobaczcie, tutaj zrobiłem wszystkie wyścigi po tej stronie mapy, po tej. Oprócz tych długich, bo tych długich to za długo. Tutaj zrobiłem do... W sumie zrobiłem dotąd. Nie, i tak sobie się tutaj oddziela mapę. Ten został dodany przez grę, aktualizację, ten, chyba ten, tak mi się wydaje, bo to jest nowy, bo to bym zrobił, bo tu wszystko robiłem. Tylko zrobimy sobie dzisiaj ten. Mm. Zrobimy sobie, na wulkanie wszystkie zrobiłem. No i będziemy robić po tamtej stronie jeszcze jakieś na pewno znajdą wyścigi, zobaczcie. Tu jest do playlisty festiwalowej, to nie. Porobimy sobie skoki, tabliczki pozdobywamy. Także co, w sumie można zacząć. Po którym ja tu miałem enter, do tej góry uciekło, dobra. Tu dalej nie ma. Hmm. Zalecany, co by tu wziąć za samochód? Ten co mamy... O Jezu, przepraszam, ten co mamy w sumie on jest dobry. Dobra, bierę go. Chyba mnie tam słychać, nie wiem. Nie wiem, drugiego monitora widzę, od razu wam mówię, więc jest trochę niefajnie, bo tamten nie działa, bo jest stary. Znaczy dzia działa, ale jest stary, bo tu taka nowa karta graficzna nie ma wejścia na tam ten stary. Dlatego mu muszę zbierać na nowy, który będę mógł ustawić tu obok i podłączyć. Dobra. Jeszcze zobaczę tylko tu. Ej, nie tak dużo, bo jeszcze manualna. Dobra. Nie jesteśmy przecież jacyś tam. Ale na kierownicy to ja chyba na pewno tego nie zrobię. Będzie ciężko, spróbujmy. Odłączcie mi ją jakiś spór. Ha! Ha! No. Fest, ledwo ruszyliśmy, widzowie.
Jedziemy. Ej, jeszcze. Tak myślałem, że tak będzie. Gazu! Z klawiatury. Pada nie mam, bo pad jest u góry. Jaka tu była klawiszologia teraz? Dobra, taka. Czemu mi... Co tu się... Ej, widzowie, ostatnio są jakieś dziwne problemy, bo... O Jezu. On mi hamuje, gdy ja skręcam w lewo, w prawo. Coś tu się popierdzieliło. Hmm. Tak patrzę. Dobra, sprawdźmy. I czemu on hamuje, gdy ja skręcam? Ej, bo ja tego nie kumam, widzowie. Dobra, z kierownicy jedziemy, ciul. O panie, no fest. No czekajcie, muszę robić cięcie, bo ja tak nie mogę. Dobra, widzowie, wróciliśmy do tego momentu mniej więcej. Zapomniałem włączyć nagrania, ale gram na kierownicy, udało mi się jakoś tam wykombinować, że nie rozłącza się, to wtedy jest ciężko. Ale jakoś jedziemy, nie będziemy pierwsi, ale no nie mogę tej klawiatury napalić. No tak, gdy skręcam, to ona po prostu hamuje, więc jedziemy na kierownicy. Ja na kierownicy, jak widzicie, no... Coś, coś spadło, nie wiem co. Nie lubię robić wyścigów po prostu. Nawet tym klawiaturą ciężko machać. Ale no jakoś jedziemy. Chłopie, pięć minut nagrania. Może w mordę, no. Fest to jest. Cicho, nawet jakoś jedzie. Ósmy, kurde. Ja skręcam, a on nie skręca. Co z tym autem jest nie tak? Kontrola trakcji wyłączona. Co? Jezu, ile się namacham! To bez sensu. Tej klawiaturą będę pomagał najwyżej, dobra.
A, sorry, że nic nie mówię, ale jestem skupię. Ja widzicie, jak to jest. Ta kierownica drga. Takie wyboje. Ja nie wiem, co jest z tą klawiaturą, widzowie, nie tak. Ten odcinek będzie jakaś masakra. Ja chciałem to na jutro wstawić. O Boże. Jo, jedź tam w cholera. Przestaniesz drgać kierownicą, bo nie wytrzymam, naprawdę. Ja mu w gaz, a on co, no. Redukcję zrób tam, żółtek. To skręca. A strzałkami się... Nie, nie da się strzałkami. Będę miał gaz wciśnięty, to hamuję. No zawsze no hamuję, bo to spali gumę. No nie wiem. I zaraz chyba pójdę po pada, naprawdę. Skończę ten wyścig, to ja idę po pada, bo grać się nie da. No nie, a idę po pada, widzowie. Dobra, widzowie, już ten pad działa, więc będę po prostu na padzie grał, bo tak to ja nie zamierzam grać, no jakaś masakra po prostu. Zobaczcie, jak na padzie idzie. Szósta pozycja. No już nie wiem, czy do trzeciej pozycji uda mi się do mety dobić. Gaz w podłogę jest wciśnięty. To coś się na dole tam zbugowało w tym odcinku. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ojeju. Coś się tam zbugowało z systemem tam. Ty kurde nawet? Gdzie tam? Nawet na podium nie dam rady. Przez tą pierdzieloną kierownicę. Rodzą się w cholerę. Ja już mam dość. Odkręcić ją proszę. I już nie będę grał w Forza tej kierownicy, bo sterowność tutaj jest dość dziwna. Dobra widzowie, w takim razie kolejny wyścig. dziewięć minut trwa nagranie. To teraz byśmy przeszli do Albo... Nie, nie jestem się. Dobra, my robimy teraz tutaj przecina. To zróbmy sobie ten znowu. Oj, te nagranie to już naprawdę ja już mam dość. Gdzie to jest? Tutaj, dobra. Za muzyka w ogóle gra, zaraz to zmienię. Jezu. Dawaj tym. Ja próbuję odkręcić drążek, dlatego nic nie mówię. Dobra. Ups, spadł mi prawie, spadł z kolan. Niedobrze, wracaj tu. Wy tam już rozpocznijcie wyścig, widzowie. Ja tu dokręcę jeszcze. Co, już jedzie? O kurde, dobra. Gazuj, synek. Nie! Kurde, gra, potrąbię ci. Dawaj, jedziesz. sześć procent. O cholera. Ole się wbiłem. Oj, spitowałem kogoś. Patrz, jakbyś na pierwszej pozycji w sekundę. Albo na drugiej, bo ten tam jakiegoś kurde Ponigana. Czy jakoś tak. O. Oj. Poprawiałem sobie mikrofon, nie wyszło. Nawet nie wiem, czy zbierać na lepszy monitor cztery K. Napiszcie, czy lepiej zbierać na cztery K, jak się ma taką kartę graficzną, czy na po prostu Full H D, a więcej herców, no. Bo nie wiem. Dajcie znać, ale ja pewnie go zamówię dzisiaj. Teraz, kiedy to nagrywam, a odcinek będzie wrzucony jutro, bo już go na dzisiaj nie zdążę zmontować. To dopiero jest dwanaście minut całe nagrania, a tak jak się podciągniemy do końca, prawie do dwudziestu minut, to się będzie jeszcze... Dziś chyba tylko jeden nagrał, bo już nie mam siły na więcej. Która jest godzina? Która jest? osiemnasta. <gasps> Tu nie ma przewijanych czas czasu pod tym klawiszem? O cholera. Prawie dziewiętnasta. Może dogram jeszcze tutaj. Hmm, widać na stąd metę chyba.
O, teraz dobrze idzie, to idzie. A to co będzie oglądał potem. Driftem w zakręt. Uj. O, jeszcze jest prosto do mety w sumie. Ale on mnie podgania. A wiecie, a wiecie co chcę zrobić? Znacie mnie. Oh yeah. Nie ma to jak wjechać driftem na koniec metę. Patrzcie, prawie w dwie trzydzieści się wyrobiliśmy. Ale my jesteśmy szybsi, niestety. Dobra, dawaj dalej. To co teraz w sumie? Zrobiliśmy ten. Te strefy to ja sobie później sam porobię, bo to jest czasochłonne. Tu mamy z okrążeniami. Mamy jeszcze jakiś sprint. Tak na zakończenie odcinka, o. Ostatni widzowie, dobra wyścig. Odcinek będzie długi. E, pod X jest teraz czas. Mogliście mówić. No chyba się żartujecie, że tirem będę jechał. To ma sterowność trzy dwa. W sensie chyba, żebym zginął. Ups, nie ten klawisz. Odkręcę się na szybko kierownicę jeszcze. Mnie wszystko denerwuje, nawet kierownica, no. Ostatnio zainstalo... Ups. Panie padzie, proszę się nie rozłączyć w takim momencie. Już się zaczyna, kurczę, ja tu kierownicę jeszcze przykręcam w inne miejsce. Dobra, jedziemy. Nie wyprzedzać mnie. Nie. Nie przepuszczę reszty, zostaw mnie. O Boże, tędy? Uff. Gdzie to jest to przewijanie czasu, bo ja zaraz wylecę na inną orbitę, widzowie. Ups. O, co? Co? Widzieli, co mnie tu odbiło? Znalazłem chyba bug gry. Widzieliście to? Jeszcze raz. Patrzcie, dohamował. Ej, widzicie, bug gry znalazłem. Dosłownie bug gry. Jeszcze raz. Nie to, kurde. No nie to mówię. No, mylą mi się klawisze, bo coś tutaj się popierdzieliło.
To nagranie będzie za długie, poczekajcie, trochę przytnę teraz. Odpauzuję, to będę na pierwszym miejscu, dobra? Dobra, chciałem cofnąć, bo z- zobaczyłem się. Uwaga i ziup! Właśnie chciałem odpauzować, jak jesteśmy na pierwszym miejscu i skaczemy przed Porsche. O, ten sko- A tam można było przy... Co? A bo tam można było sobie przy... Aha, no to ci skubańcy, no. Dobra, nadrobimy. Jakoś się uda. Kurde, chciałem wjechać. Chciałem przyhamować. To się nie uda. Lamborghini się za mną ciśnie. No. Nawet padł. Kurde. Cięcie, bo muszę ich dogonić. Dobra, widzę, już się zbliżam, ja nie wiem, czy tego tam nie wytnę, co było na początku, ale nieważne, to teraz skaczemy. O kurcze, tak trochę krzywo. Bum. Dobra. Już jest meta, <laughs> jak lecą. Dobra. Nie wiem, tego nie przytnę, bo trochę by się stało, ale dobra, już trwa siedemnaście minut nagranie, zakończymy je tak prawie osiemnaście. I meta. Myk. Pierwsze miejsce, w dwie minuty, zobaczcie, się wyrobiliśmy. No. Także myślę, że będziemy kończyć, widzowie. To by było na tyle. Miejmy, miejmy nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Forzy. A co jutro ma być za, co pojutrze ma być za odcinek? Supermarket, bo coś tam wyszło. Albo The Launch, bo coś mam do pokazania. Albo Eurotruck, jak się jeździ fajnie tam, jak to coś odkryłem. Ale mniejsza. Także to kiedy indziej, także do zobaczenia. Cześć, papa. Pa. Uuu, a to co to za wyścig? Zrobimy sobie. Nara.